Gdybyś dostał propozycję walki na Fame MMA, High League i Prime MMA, powiedz mi, którą organizację byś wybrał, która jest tobie najbliższa?
Która mi jest najbliższa? Żadna mi nie jest najbliższa. Pewnie wybrałbym to, w której najlepiej by zapłacili. Po prostu.
A według ciebie, gdzie najlepiej płacą i która by była dla ciebie najbardziej korzystna?
Kurde, ciężko mi powiedzieć. Nigdy nie zagłębiałem się w ten temat. Ogólnie takie kwestie finansowe to myślę, że to są takie sprawy poboczne, nie? W sensie, no, osobiste na ten. A tak to nie wiem. Obojętnie mi to tam, obojętnie. Mogę zawalczyć, po prostu ja chcę tylko wyjść i zawalczyć i udowodnić wszystkim, że to, co piszą w niektórych komentarzach, to jest bezsensowne z tymi rękoma. I po prostu chciałbym pozamykać kilku osób mordy, nie? A tak to, no to jaka będzie organizacja, to tam nie ma różnicy. Ale freak fightowa najlepiej. A najlepiej to, żeby była na małe rękawice. Tak myślałem sobie.
Na High League będzie organizowany turniej, gdzie będą właśnie wybierać swoich przeciwników. Na pewno będzie walczył Najman właśnie, Japczan i Szalony Reporter. Powiedz mi, czy chciałbyś wziąć udział właśnie w takim turnieju?
No chętnie bym wziął, no, tylko że po prostu blokuje mnie teraz zdrowie i parę innych kwestii jeszcze. No tam mam jeszcze wyrok, który muszę odsiedzieć. To nie jest długi wyrok, ale wiadomo, no tego się
A kiedy wracasz?
No myślę, że jak zrobię te wszystkie operacje, żeby być tam zdrowym, bo przez to, że właśnie wjechałem tam na po prostu schorowany z tymi rękoma i tak dalej, no to przeżyłem tam trochę po prostu nieprzyjemnych sytuacji, ale myślę, że jak się już naprawię, odsiedzę to jest moment, wychodzę i robię swoje, bo ja obiecałem sobie, że do tego w końcu dojdzie, także myślę, że to jest kwestia czasu, czy to będzie rok czy dwa, to tam nie zmieni się nic w moim podejściu.